Mieszkamy w świecie, gdzie nasze smartfony utrzymują nas w stałym połączeniu dwadzieścia cztery siedem, a jednak paradoksalnie nigdy nie czujemy się bardziej niedocenieni i odizolowani. To jakbyśmy krzyczeli w ogromną cyfrową pustkę, pragnąc być usłyszanymi i cenionymi przez tych, którym jesteśmy bliscy. Ale co się dzieje, gdy nasze wiadomości wracają bez odpowiedzi, gdy nasza obecność w życiu innych wydaje się bardziej wygodą niż koniecznością? W tych chwilach refleksji, starożytne mądrości stoicyzmu, nauczanej przez Marka Aureliusza, świeci jak światło przewodnie. Przypomina nam, że nasza prawdziwa wartość pochodzi od środka. Jednak jak możemy wplatać tę wieczną filozofię w nasze codzienne życie, aby autentycznie zwiększyć naszą wartość w naszych relacjach i interakcjach z innymi? Ten film przewodnikowy poprowadzi cię przez praktyczne strategie zgodne ze stoicyzmem, bez sztuczek ani manipulacji, mające na celu budowanie relacji rezonujących autentycznością i głębokością. Pamiętaj, że towarzystwo, jakie utrzymujesz, jest odzwierciedleniem twojej tożsamości. Sedno tej filozofii uczy nas być niezastąpionymi nie przez bycie potrzebnymi, lecz przez bycie wartościowymi. Spróbujmy zrozumieć, jak wpleść filozofię stoicką w naszą codzienną tkankę, tworząc połączenia, które są nie tylko głębokie, ale także rzeczywiste i satysfakcjonujące. Pierwszym krokiem do opanowania sztuki zdobywania priorytetu w życiu innych jest stworzenie poczucia rzadkości w twojej obecności. S T W zamknięte R Z poczucie rzadkości swojej obecności. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego księżyc jest bardziej fascynujący, gdy nie jest pełny każdej nocy? To samo dotyczy nas. Aby być bardziej cenionym, pierwsza praktyka to stworzenie poczucia rzadkości swojej obecności. To stoickie przypomnienie, że nie jesteśmy nieskończonymi zasobami. Nasz czas i uwaga są jak złoty pył w tej zgiełkliwej erze. Wyobraź sobie, jesteś osobą, która zawsze mówi tak, zawsze na zawołanie innych. Jaką to przekazuje wiadomość? Krzyczy, zawsze jestem dostępny, to nie jest skarb, to sklep spożywczy. Teraz zmień sytuację. Bądź jak rzadka książka w bibliotece, dostępna, ale nie zawsze na widoku. Pozwól ludziom odczuć nieobecność. To nie chodzi o robienie wrażenia trudnego do zdobycia, ale o autentyczne cenić swój czas. Marek Aureliusz, nazwisko synonimiczne z mądrością, zasugerował to, mówiąc, że masz władzę nad swoim umysłem, nie nad zewnętrznymi wydarzeniami. Zrozum to style. Skierowuje nas ku wewnętrznej wartości, zanim będziemy szukać zewnętrznej akceptacji. Ta praktyka wymaga delikatnej równowagi.
Nie chodzi o bycie nieprzystępnym czy zimnym, ale o pielęgnowanie zdrowego szacunku dla samego siebie. Kiedy reagujesz natychmiast na każde wezwanie, stajesz się sługą kaprysów innych, ale gdy angażujesz się selektywnie, mówisz, szanuję swój czas i ty też powinieneś. To nie oznacza ignorowania ludzi, ale rozważnego zaangażowania. Chodzi o uczynienie swojego tak bardziej potężnym, nie bojąc się mówić nie. Twoja obecność, twoja uwaga powinny być darem, nie oczekiwaniem. Przyjmij tę pierwszą praktykę, zobacz siebie jako rzadki kometę, nie tylko kolejną gwiazdę na nocnym niebie. Twój czas i uwaga są cenne, inwestuj w nie mądrze. Kiedy to zrobisz, zauważysz zmianę. Ludzie zaczną bardziej cenić twoją obecność, bo to nie jest coś danego, to prezent. To, jak zaczynasz być bardziej ceniony, zaczynając od cenienia samego siebie. Ceni swój czas jak ukryty skarb. To jedyna rzecz, której nie możesz zrobić więcej. To jest sedno drugiej praktyki w naszej podróży ku byciu bardziej cenionym poprzez stoicyzm. Unikaj ciągłej dostępności. Unikaj zawsze bycia dostępnym. Stoicyzm nie polega na mówieniu o nie tylko dla samego mówienia, chodzi o zharmonizowanie swojego tak z własnymi wartościami. Wyobraź sobie każdy dzień jako płótno, na którym masz ograniczoną ilość farby, czyli swój czas, aby stworzyć arcydzieło, które stanowi twoje życie. Pozwolisz, żeby wszyscy inni trzymali pędzel, czy podejmiesz kontrolę, malując tam, gdzie uważasz, że jest najlepiej? Mówienie o nie może być aktem głębokiego szacunku dla własnego życia i priorytetów. Jak przypominałby ci stoicki mędrzec, jesteśmy architektami własnego losu. To nie egoizm, lecz szacunek dla samego siebie. Kiedy cenisz swój czas, inni również to zauważą. Zobaczą, że twoje tak nie jest udzielane lekkomyślnie, a gdy już je udzielasz, jest to znak prawdziwego zaangażowania i szacunku. To praktyka równowagi. Nie chodzi o budowanie murów, lecz o ustanawianie granic. Pomyśl o tych granicach jak o brzegach rzeki, kierujących przepływ twojego czasu i energii, skierowanego ku temu, co naprawdę ważne. Nie zawsze będąc dostępnym, uczysz innych doceniać chwile spędzone z tobą. Stajesz się jak rzadka książka w bibliotece, poszukiwana i ceniona. Twoja obecność staje się darem, nie oczekiwaniem. W ten sposób żyjesz zgodnie z ideą stoicką, opanowując samego siebie poprzez opanowanie swojego czasu. Pomyśl o swoim czasie jak o cennym kamieniu, błyszczącym w twoich rękach. Każdy moment, który dajesz innym, to jak oddawanie kawałka tego kamienia.
Jeśli rozdajesz kawałki każdemu, kto prosi, wkrótce nie pozostanie nic dla ciebie. To nie oznacza, że stajesz się samotnikiem, ale raczej stajesz się wybierający, inwestując swój czas tam, gdzie naprawdę ma to znaczenie. Kontynuując naszą podróż, aby stawać się bardziej wartościowym i priorytetowym dla innych, przejdźmy teraz do trzeciego punktu – utrzymanie poczucia tajemnicy. Utrzymywanie poczucia tajemnicy w otaczającym nas świecie to jak tkactwo spajające sieć w milczeniu, podobne do pająka, który tworzy swoje niewidzialne dzieło w krainie bycia cenionym. Przyjęcie tej cichej sztuki tajemnicy to nie tylko praktyka powściągliwości, lecz także fascynującego pociągu. Stoicyzm, filozofia zakorzeniona w starożytnej mądrości, oferuje wskazówki do tej enigmatycznej praktyki. Nie polega to na ukrywaniu się w cieniu, ale raczej na wyborze momentu, aby ujawnić się w świetle, myśląc o życiu jak o powieści, gdzie rozdziały rozwijają się w tempie przyciągającym czytelnika. Podziel się swoją opowieścią, ale zachowaj wystarczająco, aby pobudzić ciekawość. Pomyśl o podaniu komuś mapy z oznaczonymi ukrytymi skarbami, ale bez wskazania ścieżek do ich odnalezienia. To tworzy podróż odkrywania, gdzie każda interakcja odsłania więcej głębokości dotyczącej twojej tożsamości. W sztuce selektywnego dzielenia się tworzymy przestrzeń, aby inni zbliżali się, zdumiewali i cenili rozwijającą się historię naszego życia. Stoicyzm uczy o sile naszej wewnętrznej kompasu. W słowach przekazanych przez czas znajdujemy orientację, i ten, który panuje w sobie i rządzi swoimi pasjami, pragnieniami i obawami, jest więcej niż królem. Nie chodzi o budowanie barier wokół swej istoty, lecz o wybieranie bram, przez które pozwolisz innym wejść, regulując przepływ osobistych wyjawień. W ten sposób tworzysz środowisko, gdzie twoja obecność staje się rzadkim i cennym dobrem. To taniec między znanym a nieznanym, gdzie każdy krok to świadomy wybór, nie lekkomyślny potykacz. Ważne jest podkreślenie, że tajemnica nie jest narzędziem manipulacji, lecz strategią szacunku dla samego siebie. Obejmuje to zrozumienie swojej wartości i nie rozlewanie jej jak wody w dłonie tych, którzy mogą nie docenić jej głębokości. W świecie, który stale domaga się przejrzystości i nadmiernego wystawiania się, wybieranie, co ujawnić, jest dowodem na zrozumienie własnej wartości. To podejście nie tylko sprawia, że inni cenią cię bardziej, ale również prowadzi do ceniącej samego siebie egzystencji. W końcu najbardziej głęboką tajemnicą, jaką można utrzymać, jest to, ile więcej jest w tobie niż to, co widzą oczy. Wyobraź sobie siebie stojącego na rozstaju dróg, z jednym prowadzącym do samodzielności, a drugim do wspólnego wzrostu.
Tu właśnie pojawia się czwarta praktyka naszej stoickiej podróży ku większemu uznaniu: pozwól innym inwestować w ciebie. To staje się subtelna sztuka zakorzeniona w świadomości i świadomym wyborze. Pozwalanie innym inwestować w ciebie. Nie w samowartość, lecz w wzajemne wzbogacanie życia. Seneka, wskazując na wieczną mądrość, zasugerował, że znajdowanie radości w byciu wybranym do zadań, które wzbogacają, poprzez otwarcie się na pomoc i rady innych, nie oznacza wykazywania słabości, ale raczej zapraszanie do dzielenia się siłą. Ta praktyka polega na budowaniu mostów, a nie wznoszeniu murów. Teraz zagłębmy się trochę bardziej. To wykracza poza po prostu akceptowanie pomocy, chodzi o pielęgnowanie przestrzeni, w której inni czują, że ich wkłady są cenne i doceniane. Myśl o tym jak o ogrodzie. Ty jesteś ogrodnikiem, ale zapraszasz innych, aby zasadzili swoje nasiona mądrości, wsparcia i życzliwości. Każde zasiane przez nich nasiono pomaga twojemu ogrodowi zakwitnąć, a w zamian oni doświadczają radości i satysfakcji, widząc, jak ich wkłady się rozwijają. Ten wzajemny rozwój sprzyja głębszym połączeniom i szacunkowi. Chodzi o stworzenie cyklu dawania i otrzymywania, który korzysta dla wszystkich zaangażowanych. Twoja otwartość staje się magnesem, przyciągającym ludzi ceniących autentyczne połączenia i wspólny rozwój. Przenieśmy teraz tę praktykę na grunt codziennego życia. Chodzi o proste momenty, przyjmowanie pomocy od kolegi przy projekcie, uznanie rady przyjaciela czy po prostu otwarcie się na różne perspektywy. Każdy akt otwartości to krok w kierunku bardziej wzajemnie powiązanej i cenionej egzystencji. Nie jesteś tylko samotną postacią, która przemierza życie, jesteś częścią większej tkanki splecionej nitkami wspólnych doświadczeń i wzajemnego wsparcia. Jako nowoczesny stoik, przyjmij tę wzajemną zależność z wdziękiem i wdzięcznością, a zobaczysz, jak świat otwiera przed tobą ramiona w odpowiedzi. Pamiętaj słowa Marka Aureliusza, co dobre dla ula, to dobre dla pszczoły. Twój rozwój i ich inwestycja nie są tylko splecione, są to same istota cenionego i znaczącego życia. Teraz przejdźmy do piątego punktu w naszej podróży, aby stać się bardziej wartościowym i priorytetowym dla innych, co polega na priorytetowaniu swoich potrzeb w pierwszej kolejności. Priorytetowe traktowanie swoich potrzeb. Priorytetowe traktowanie swoich potrzeb nie jest egoistyczne, lecz istotne. Wyobraź sobie, że jesteś w samolocie i maski tlenowe opadają. Instrukcja mówi, aby najpierw założyć swoją, zanim pomóc innym. To zasada dotyczy nie tylko podróży lotniczych, ale jest filozofią życiową. Stoicyzm, filozofia praktyczna zarówno w czasach starożytnych, jak i obecnych, odzwierciedla to uczucie. Seneka, filozof stoicki, kiedyś powiedział, a nie ten człowiek jest biedny, kto ma za mało, ale ten, kto pragnie więcej.
Chodzi tutaj o to, by nie gromadzić zasobów, lecz rozpoznawać, że zaspokajanie własnych podstawowych potrzeb to pierwszy krok, by być źródłem siły dla innych. Kiedy priorytetyzujesz swoje potrzeby, nie odwracasz się od innych, wręcz przeciwnie, budujesz rezerwuar siły osobistej i stabilności. Wyobraź sobie swoje życie jak ogród. Jeśli nie podlejesz i nie zadbasz o rośliny najpierw, jak oczekujesz, że będziesz mógł podzielić się ich pięknem i cieniem z innymi? Twoje potrzeby, czy to odpoczynek, rozwój osobisty czy emocjonalne odżywianie, to woda i światło słoneczne dla twojego ogrodu. Dbając o siebie, zapewnicasz sobie energię, cierpliwość i zasoby, by być obecnym i wspierać ludzi wokół ciebie. To nie jest wezwanie do izolacji, lecz do znalezienia równowagi, gdzie twoje dobro nie jest ciągle poświęcane. Działanie zgodnie z priorytetami wymaga więcej niż tylko uznania, wymaga działania, jakby doradzał Marek Aureliusz, inny mądry stoik, a nie marnuj więcej czasu na dyskusję o tym, jaki powinien być dobry człowiek, bądź nim. Oznacza to podejmowanie trudnych decyzji, ustalanie granic i czasem mówienie nie. To nie jest najłatwiejsza droga, ale prowadzi do prawdziwego szacunku i poczucia własnej wartości. Działając konsekwentnie w sposób zgodny z własnymi potrzebami i wartościami, stajesz się filarem autentyczności i integralności. Ludzie naturalnie zbliżają się do tych, którzy są zrównoważeni i pewni siebie. Więc zacznij dzisiaj, priorytetyzuj swoje potrzeby i zobacz, jak świat zaczyna cenić się w nowy, głęboki sposób. Tu dochodzimy do szóstego istotnego punktu tego nagrania wideo: nie czyń innych centrum swojego życia. Nie rób z innych centrum swojego życia. Podczas nawigowania przez życiowy labirynt często zapominamy o kompasie wewnątrz nas, powierzając kierunek innym. Stoicyzm, filozofia nie oziębłej obojętności, lecz głębokiego umocnienia, uczy nas odzyskiwać naszą narrację. Praktyka nieczynienia z innych centrum naszego życia to nie lekcja izolacji, ale podróż ku autentycznej samoocenie. Wyobraź sobie siebie jako kapitana statku na szerokim oceanie życia. Inne statki mogą płynąć obok ciebie, niektóre nawet mogą próbować zmienić twój kurs, ale koło sterowe pozostaje pewnie w twoich rękach. Ten stoicki zasada rezonuje w słowach Seneki: cierpimy częściej w wyobraźni niż w rzeczywistości. Nie zakotwiczając swojej wartości w rękach innych, unikamy burz wyobraźni. Podjęcie decyzji, wyznaczenie celów i cenić swoje opinie z determinacją kapitana stawiającego czoła morzom. Teraz rozważ swój czas i energię jako najcenniejszą walutę, jaką posiadasz. Czy wydałby się lekkomyślnie? Nieczynienie z innych centrum swojego życia to mądre inwestowanie tej waluty.
Zaangażuj się w relacje i działania, które wzbogacają twoją duszę i są zgodne z twoimi wartościami. To kwestia jakości, nie ilości. Twój czas to dar, dziel się nim z tymi, którzy celebrują twoją istotę, nie z tymi, którzy wymagają, abyś dopasował się do ich formy. Naucz się przyjmować sztukę selektywnej uwagi w świecie pełnym opinii i osądów. Skup się na tym, co naprawdę ma znaczenie, na twoim rozwoju, twoim pokoju i twojej podróży. To nie oznacza zamykania oczu na świat, lecz wybór, by nie pozwalać mu dyktować twojej samooceny. Im bardziej skupiasz się na doskonaleniu swoich mocnych stron i podążaniu za swoimi pasjami, tym mniej będziesz szukał potwierdzenia z zewnętrznych źródeł. Pamiętaj, że jesteś rzeźbiarzem statuy swojego życia, rzeźb z intencją, skupiając się na swoim wewnętrznym głosie i wizji. Poprzez praktykę tych zasad stoickich stajesz się nie tylko bardziej ceniony przez innych, ale co ważniejsze, rozwijasz głęboki szacunek i miłość do samego siebie. Ta podróż nie polega na lekceważeniu innych, lecz na odnalezieniu swojego unikalnego rytmu w symfonii życia. Ostatni punkt tego nagrania to rada, którą możesz uznać za zaskakującą. Przestań inicjować każdą rozmowę, zmień. Przestań rozpoczynać każdą rozmowę, przesuń swoje skupienie z mówienia na słuchanie. To może być gra her, której szukasz. Ta praktyka, głęboko zakorzeniona w filozofii stoickiej, zachęca do nieinicjowania każdej rozmowy. Wyobraź sobie moc milczenia i sztuki słuchania. Chodzi nie tylko o pozostawanie cicho, ale o oddawanie innym przestrzeni do wyrażania siebie. Ta zmiana może zmienić sposób, w jaki nawiązujesz z innymi kontakt i to, w jaki cię postrzegają. Mądrość stoicka, podobnie jak ta od Epikura, podkreśla równowagę między naszymi uszami a naszymi ustami. Subtelnie zasugerował, że mamy dwa uszy i jedno usta, abyśmy mogli słuchać dwukrotnie więcej niż mówimy. To nie tylko stare powiedzenie, to potężne przypomnienie w naszym nadmiernie komunikatywnym świecie. Nie będąc zawsze pierwszym do wypowiedzenia się, tworzysz przestrzeń dla innych. Ta przestrzeń pozwala ci wchłonąć, zrozumieć i reflektować, nie tylko reagować. Chodzi o przyjęcie siły w milczeniu i mądrości w słuchaniu. Teraz pomyśl o ostatnim razie, kiedy ktoś naprawdę cię wysłuchał. Jak to sprawiło, że się czułeś? Doceniony, zrozumiany, może nawet ważny? To jest dar, który dajesz innym, gdy pozwolisz im zainicjować rozmowę. To subtelny, ale głęboki sposób okazywania szacunku i zainteresowania tym, co mają do powiedzenia. Robiąc to, nie tylko słyszysz słowa, uznajesz ich myśli i uczucia, budując głębsze i bardziej znaczące połączenia. W dzisiejszym szybkim świecie, gdzie każdy pragnie mówić, bycie tym, który słucha, wyróżnia cię.
Pokazuje dojrzałość, cierpliwość i autentyczne zainteresowanie innymi, cechy, które są rzadkie i cenione. To nie oznacza, że nigdy nie powinieneś wyrażać swojego zdania, ale chodzi o wybieranie właściwych momentów. Kiedy mówisz, słowa mają większą wagę, ponieważ pochodzą z miejsca zrozumienia i rozwagi. Aby to praktykować, zacznij obserwować swoje interakcje. Zauważ chęć wtrącania się i oprzyj się jej. Zamiast tego skoncentruj się na tym, co druga osoba mówi, żądawaj pytania, okazuj zainteresowanie i pozwól rozmowie płynąć naturalnie. Nie chodzi o bycie biernym, ale o bycie celowo obecnym. Z czasem ta praktyka nie tylko wzmocni twoje relacje, ale również wzbogaci twoje zrozumienie ludzi i świata wokół ciebie. Pamiętaj, w chwilach ciszy mądrość często mówi najgłośniej. Dziś eksplorowaliśmy siedem praktyk transformacyjnych zakorzenionych w stoicyzmie, z każdą jako kamieniem milowym w kierunku bycia bardziej cenionym i szanowanym. Pamiętaj, że twoja podróż do większej mądrości stoickiej, samorozwoju i silniejszych relacji to nie tylko lista kontrolna, to sposób życia. Przyjmowanie tych praktyk, bycie bezstronnym i przemyślanym, cierpliwym, ale aktywnym, wybiórczo dostępnym, intrygująco tajemniczym i otwartym na wkłady innych, priorytetem dla własnego dobrostanu i niezależności, a także pozwalanie innym do siebie, nie polega na poszukiwaniu uzasadnienia, ale na znalezieniu harmonijnego równowagi w życiu. To nie są tylko wskazówki, to narzędzia do życia. Kształtują nie tylko to, jak cię widzą inni, ale także to, jak widzisz siebie, silnego, szanowanego, cenionego. Dlatego przyswój te lekcje, wkomponuj je w swoje codzienne życie i obserwuj, jak transformacja się rozwija. Nie poprawiasz tylko swoich relacji, ewoluuje twoja osobowość. A pamiętaj, to dopiero początek. Czeka na ciebie świat mądrości stoickiej, gotowy do odkrycia i przyjęcia jako swojej. Jeśli znalazłeś wartość w tym wideo, proszę, kliknij przycisk lubię to i włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z naszym najnowszym kontentem. Dziękuję za dołączenie do tej podróży ze mną. Subskrybuj i dołącz do naszej społeczności stoickiej po więcej wglądów. Podziel się swoimi myślami poniżej, a jeśli nie wiesz, co opowiedzieć, po prostu skomentuj i rozwijam się codziennie. To mały krok ku bardziej cenionej tobie. Bądź stoicki, bądź zdeterminowany, rozwijajmy się razem. Do zobaczenia w następnym wideo.